Za nami piąty z ośmiu koncertów w ramach trzeciego festiwalu Świat Muzyki, Muzyka Świata. Na deskach Centrum Teatru Muzyki Tańca wystąpił zespół Same Suki z koncertem pod tytułem Niewierne.
Progami jedno leży pod progami, już zarosło barwokami. Drugie leży pod ławą, drugie leży pod ławą, już zarosło murawą.
Nazwa zespołu pochodzi od występującej w nim suki biłgorajskiej, staropolskiego instrumentu smyczkowego, który wraca do łask. Zespół tworzy pięć kobiet grających muzykę inspirowaną ludowością o tym, co tu i teraz. W swoich utworach czerpią ze źródeł, śpiewają w niekonwencjonalny, bardzo ciekawy sposób.
Należy mi się za to od świata rekompensata. Należy mi się za to od świata rekompensata. Należy mi się za to od świata rekompensata.